Witam Was wszystkich dzisiaj o sztuczkach, tipach, które ułatwią Wam budowanie siły masy. Myślę, że Was to bardzo zaciekawi, no i oczywiście łapy nie ma. Oczywiście przypominam o kursach K F D osiemnastego dziewiętnastego stycznia Katowice level trzeci oraz dwudziestego piątego dwudziestego szóstego stycznia cztery weekendy pod rząd w Warszawie. Trener personalny. W opisie filmu oraz w komentarzach macie linki do zapisów. Tak jak mówiłem, są tutaj miejsca ograniczone, więc kto pierwszy, ten lepszy. Kod K F D oraz współpraca ze mną. Nieraz pewnie mieliście sytuację, gdzie podczas przysiadu, gdy schodzicie, nagle czujecie, że lecicie na palce. Oczywiście taka przyczyna może być złożona, natomiast najczęściej tutaj, y, przyczyna albo powód jest dość banalny, mianowicie wszystko związane jest z tym, jak się ustawiasz w pozycji wyjściowej, czyli w pozycji wyjściowej jesteś za bardzo przesunięty do tyłu. I konsekwencja może być taka, że albo polecisz bardziej do tyłu i się przewrócisz, albo do przodu na palce. W czym leży problem? Oczywiście w środku ciężkości, to znaczy wasza masa plus sztanga powinna tworzyć, e, środek ciężkości, który powinien padać na środek stopy, ale nie chodzi o linię prostą sztanga stopa, tylko o wypadkową tego wszystkiego i to powinno padać na środek stopy. I podczas pozycji wyjściowej jesteście za bardzo przesunięci do tyłu i jak zaczynacie zejście, czyli fazę ekscentryczną, zaczynacie się przesuwać do przodu, ponieważ, y, do tyłu nie możecie, bo byście się przewrócili. Więc jest to forma bezpieczeństwa, aby się nie przewrócić. Oczywiście cały ruch jest popsuty, ta ścieżka powinna być zbliżona do pionowej, natomiast tutaj ucieka mocno do przodu i można to, y, porównać z taką sytuacją, jakby ktoś Was pchał z tyłu, pchał Wasze plecy, no i w konsekwencji będzie ciężej wstać, mniejszą moc wyzwolicie, to znaczy moc wyzwolicie odpowiednią, natomiast nie będzie bezpośredniej reakcji na podłoże. No i w konsekwencji stajecie się słabsi. A w kontekście hipertrofii zrobicie mniej powtórzeń, mniejszą objętość, czyli te efekty, ten bodziec będzie mniejszy hipertroficzny. Przechodzimy do kolejnej sprawy, mianowicie do front squatów, czyli przednich przysiadów. Ilu z Was ma problemy z utrzymaniem sztangi u góry, czuje się niekomfortowo, czuje się w taki sposób, jakby ktoś Was dusił? Pewnie większość z Was. Gdzie leży przyczyna? Oczywiście w ustawieniu. Jeśli macie taką sytuację, że Wasza sztanga przydusza i zaczynacie odpływać, co możecie zrobić? Najłatwiejsza sprawa, zrobić mały szruk, tak jak to robi paleciak, zobaczcie. Dzięki temu sztanga Was nie będzie dusić i będziecie mieli pełny komfort w wykonywaniu tego ćwiczenia. Kolejna sprawa, mianowicie wyciskanie leżąc.
Ilu z Was ma problemy z utrzymaniem łopatek? W jaki sposób wykonywać wyciskanie leżąc, starając się w momencie krytycznym, czyli na samym dole, utrzymać mega sztywną pozycję? Po prostu czym niżej opuszczasz, tym staraj się jeszcze bardziej wypinać klatkę, abyś chciał komuś pokazać wielką klatę. Czyli czym niżej, tym bardziej podnoś klatkę piersiową i dzięki temu będzie Ci łatwiej ustawiać się do retrakcji i depresji. Przechodzimy do punktu ostatniego, czyli frontsquat, znowu przedni przysiad. Jaki błąd popełniacie, w jakim miejscu? Podczas odbicia, czyli przejścia z fazy ekscentrycznej do koncentrycznej. Jaki błąd popełniacie podczas rozpoczynania fazy koncentrycznej, czyli zaraz po odbiciu, powinniście to inicjować łokciami w górę, klatką piersiową w górę, czyli wyprost w odcinku piersiowym. A robicie totalnie na odwrót, czyli opuszczacie łokcie bądź ręce, tak jak Frankenstein squat, zawada Wam się klatka piersiowa, pojawia się garb i nagle ciężar staje się ciężki, a na nogach robi się lekko i zamiast stawiać tyle, ile Wam pozwalają nogi, to Was ogranicza odcinek piersiowy. Więc od razu łokcie w górę, klatka w górę i wstajecie. To dzisiaj wszystko. Udostępniajcie materiał, bo wtedy zasięgi i statystyki są lepsze. I wiem, że ten materiał Wam się podobał i wiem, że mam robić więcej serii takich oto filmów.
Łapy nie ma.